Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania i zapraszam Was dzisiaj na materiał okołopiwny związany właśnie z fermentacją. Słuchajcie, jest to temat o tyle ciekawy, wydaje mi się, że warty rozwinięcia, jakby poukładania w pewien sposób, bo widziałem na Jewaszce, czyli grupie takiej dla piwowarów domowych na Facebooku, że regularnie pojawiają się posty pod tytułem, czy jak już, jak już nie bulka, to znaczy, że już nie fermentuje, a przestało bulkać, a trzy dni temu zadałem drożdże, powinno działać, zajrzałem dzisiaj i nie działa. I właśnie taki post mniej więcej mnie skłonił do tego, jak zobaczyłem, że ktoś powiedział, że po trzech dniach od zadania drożdży zajrzał do środka, otworzył i się dziwi, co się tam dzieje w tym piwie. No także właśnie dzisiaj doszedłem do tego tematu, do tego wniosku, że należy po prostu opowiedzieć co nieco i jakby poukładać parę procesów. Postaram się tutaj jakby skupić na tym głównym rdzeniu. Delikatnie będę odchodził może od tematu, ale będę szybko wracał jakby do tego, od razu informuję. No i zacznijmy od samego właśnie tego złotego stwierdzenia, czy jak już nie bulka, to znaczy, że nie fermentuje. No słuchajcie, to prawda nie jest. Z tego względu, że jakby trzeba tu w ogóle ten proces jakby rozłożyć na łopatki, można powiedzieć, i zacząć od momentu po prostu zadania drożdży. W momencie, w którym będziecie zadawać drożdże, po pierwsze, jeżeli robicie suchych, suchych drożdży, to tak, musicie zrobić porządny start drożdżowy, po prostu. Ja na przykład, jak mam zamiar właśnie wykonać to zadanie, to często robię w ten sposób, że gdy piwo idzie pod prysznic, po prostu żeby się ochłodziło do łazienki, to wtedy w tym momencie robię właśnie co na filmach pokazuję, swój starter drożdżowy, rehydratyzuję je i po prostu wrzucam do przygotowanej wody wcześniej, która ma już temperaturę pokojową, te drożdże mieszam, daję często też łyżeczkę albo pół łyżeczki cukru, przykrywam aluminium i stawiam jeszcze na gorącym palniku, po prostu, żeby od, od spodu drożdże poczuły ciepło, żeby miały szansę ruszyć. Jeżeli używacie gęstwy, to musicie po prostu zorientować się, czy ona jest świeża, czy nie śmierdzi, czy nie jest kwaśna, spróbować ją przemieszać, rozruszać też te drożdże, czyli na przykład wstawić do temperatury pokojowej, dać im odetchnąć, odłowić tylko te najlepsze po prostu, które jeszcze się nadają. To widać, ponieważ na dole często się gromadzi taki jakby ciemniejszy osad, te lepsze drożdże są jaśniejszej barwy. No i potem przed samym zadaniem musicie mieć pewność, że dobrze napowietrzyliście brzeczkę. Jakby to jest jedyny moment w czasie całego procesu powstawania piwa, kiedy możecie pozwolić, żeby jak najwięcej tlenu dostało się do brzeczki. Z tego względu, że przy każdym innym procesie, czy przy potem e, już właśnie fermentacji samej, e, czy przy rozlewie, czy przy warzeniu, trzeba unikać tego napowietrzania brzeczki. A tutaj przed samym zadaniem drożdży trzeba albo nalewanie, najprostszy sposób nalewanie z dużej wysokości, albo można jeszcze położyć sitko jakby w fermentorze na samym wierzchu, tak żeby to piwo się po prostu rozbryzgiwało w pewien sposób i wpadało po prostu no, milionem ilości, milionem małych kropelek, które wpada na dół i się napowietrzy dzięki temu. Dobrą oznaką jest to po prostu, że jeśli na powietrzu jest porządna, naprawdę porządna, duża piana jakby na fermentorze. No i w tym momencie Jeżeli zamykacie, zadacie drożdże, upewnicie się, że jest szczelne, bo to również istotne, szczelne wiadro. Nalewacie wody do właśnie tej, tej rurki, przykrywacie i słuchajcie, to jest jakby może być powiedzieć pierwszy i ostatni moment, kiedy, może, może inaczej, to są dwa momenty w czasie całego procesu fermentacji, kiedy po prostu jakby zaglądacie do wiadra. Pierwszy to jest właśnie teraz, przy zadawaniu drożdży i drugi przy rozlewie. Nawet potem, kiedy będziecie mierzyć B L G, warto robić to poprzez zlewanie z kranika. Po prostu prosto do balingomierza. Oczywiście potem kranik warto przeczyścić, przemyć za pomocą chociażby i oksji, żeby tam nic nie zostało, żeby się nie, nie, nie zalęgło i po prostu zrobić potem pomiar B L G. W jaki sposób? Jeżeli przez trzy dni, może w sumie powiem na końcu, niech będzie, powiem na końcu. A tutaj jeszcze przejdę do tego etapu, że po prostu nie zaglądacie. Zamknięcie wiadro e, i po prostu czekacie. W jaki sposób sprawdzić bez otwierania, czy piwo, e, czy brzeczka, czy drożdże, czy drożdże po prostu podjęły w tym momencie pracę? Po pierwsze, podniesie się temperatura e, zawartości wiadra. E, Dzięki temu musicie mieć po prostu tylko termometr, ten taki ciekłokrystaliczny wiadrze sobie zamontować e, i będziecie widzieć, jeżeli się podnosi, prosta sprawa, drożdże podjęły pracę, e, temperatura się podnosi, wszystko jest ok. E, Sposób numer dwa. Zobaczycie, że ściany wiadra oblepiła po prostu piana. Jest to tyle, jakby można powiedzieć, proste zobaczenia, że na przezroczystym wiadrze to w ogóle już jest bardzo jakby do zobaczenia. Na takim śnieżno-białym to widzisz, że takie nieregularne kształty ciemne pojawiają się i coś się dzieje i to jest również znak. No i trzecia sprawa, o czym często się zapomina, to mianowicie, że wystarczy, jeżeli tam faktycznie już się uno- raz też widać, że pokrywa zaczyna się wybrzuszać, to swoją drogą, podniosłem ręce, pokrywa się wybrzusza, a jednocześnie jakby z tej rurki możecie nadusić tę pokrywę, wydobędzie się aromat. Na początku on jest taki typowo brzeczkowy, taki słodkawy, tak jak po prostu pachnie słód świeżo właśnie, jakby ekstrakt tego ściągnięty tutaj do fermentacji. Potem on przybiera jakby aromat drożdżowy, chmielowy, także w czasie fermentacji, jeżeli rzuciliście go dużo jakiś. Potem oczywiście przybiera coraz bardziej taki słodowy i finalnie taki no, aromat, nazwijmy to już piwny, jaki powinien mieć finalnie mniej więcej. Także ten aromat również się zmienia i to również po tym śmiało można rozpoznać, czy coś się dzieje. To są takie najprostsze sposoby, temperatura i piana jest jakby najpewniejsza oczywiście sprawa. E, słuchajcie, dlaczego nie warto otwierać i zaglądać w czasie fermentacji? E, z tego względu, że drożdże to żywe organizmy, jak każdy żywy organizm lubi spokój i stabilność. Po prostu. Drożdże potrzebują stabilnej temperatury, nie cierpią wahań, nie cierpią tego, że na przykład wstawicie, nie wiem, na przykład na parapet, nie wiem, do piwnicy, która jest wietrzona, która ma dostęp jakby do świeżego powietrza z zewnątrz cały czas i się wietrzy po prostu, ponieważ wahania temperatury na plus i na minus po prostu zestresują drożdże i spowoduje to, że one po prostu przestaną działać albo, albo jakby przestaną działać również właściwie i dadzą wiele niepożądanych jakby efektów ubocznych, zapachowych i smakowych. Mm. Jakby o tyle ta stała temperatura jest istotna, że wtedy drożdże mają komfort pracy, nie muszą się z niczym spieszyć, robią wszystko w swoim tempie, nie są wspomagane, nie są spowalniane, rozwijają się prawidłowo i potem po sobie elegancko sprzątają. No i właśnie jakby mm, można powie- powiedzieć, że ten cały proces jakby otwierania w międzyczasie wiadra powoduje, że po pierwsze utlenia się piwo, ponieważ dwutlenek węgla stanowi swoistą barierę i ochronę dla po pierwsze wszelkiego syfu, który może się dostać, jakby jest zamknięte, po drugie dla e, tlenu, który szkodzi potem już piwu, e, jakby w czasie fermentacji. No i po prostu to otwieranie może spowodować to właśnie jakby najpoważniejszą sprawę, czyli jak ściągnięcie, jak, jak już wspomniałem, jakiegoś syfu e, do piwa. No i jakby zestresowanie też drożdży jakby z, z, można powiedzieć, że zmianę ich warunków otoczenia pracy. Tak to może należy najlepiej ująć. Słuchajcie, co jeszcze jakby należy tutaj powiedzieć? Na jak długo zostawić piwo w czasie fermentacji burzliwej? Oczywiście wszystko zależy od, po pierwsze, czy to są drożdże górnej fermentacji, czy dolnej fermentacji i od wielkości ekstraktu początkowego. Na przykład zakładając takie najprostsze, prost, jakby najprostsze początkowe piwa, jakie można robić, czyli na drożdżach górnej fermentacji, o balingu, nie wiem, pszeniczne, na przykład dziesięć, jedenaście, dwanaście, czy nawet może więcej B L G, albo Session I P A trzynaście, czternaście B L G, no tam trzynaście i pół Session I P A, to wydaje mi się, że taka fermentacja burzliwa to jest takie dwa tygodnie, to jest takie minimum. Znaczy to jest taki, można powiedzieć, że minimum i maksimum jednocześnie dla tego typu przydziału. Z tego względu, że piwa pszeniczne mniej więcej po czternastu dniach fermentacji burzliwej można, wydaje mi się, że prawie z czystym sumieniem po prostu rozlewać i zlewać do butelek. Jeżeli Session I P A planujecie na przykład chmielić na zimno, no to faktycznie dorzucajcie chmiel, ale trzymajcie tylko tam e, przez trzy dni, ponieważ to jest najlepszy czas, jaki po prostu chmiel mm, przyniesie na zimno aromaty do piwa, e, żeby potem miało to faktycznie jakby najlepsze efekty smakowe i zapachowe. Mm, więcej po prostu dłużej się nie opłaca. W przypadku mocniejszych piw, tam już czternaście, piętnaście, szesnaście, no i wyżej, e, słuchajcie, można powiedzieć, że te czternaście dni to jest takie totalne minimum. Ja bym to, ja jak sam robiłem, przyciągałem często do dwudziestu, dwudziestu jeden, w zależności oczywiście, jak widziałem, jak to spada. Ale wykonywałem też często taki manewr na końcu, Aby teraz postaram się płynnie przejść do tego tematu, a mianowicie przenosiłem potem na finalne parę dni wiadro z tym piwem do temperatury pokojowej, do temperatury, gdzie jest, do pokoju, gdzie jest wyższa temperatura. Z tego względu, żeby drożdże mogły po prostu spokojnie dofermentować, ponieważ one mogą już pod koniec fermentacji być osłabione, już nie być takie chętne do pracy, a jak poczują ciepło, to poczują fajne, znów fajne sterydy, po prostu do, dopakują się tutaj do tego wszystkiego. No i po prostu ruszą z tematem na nowo i fermentacja jeszcze może ruszyć do tego faktycznie, także warto. I też z tego względu, po pierwsze należy trzymać nieco dłużej drożdże w piwie, jakby na fermentacji burzliwej, bo o niej cały czas mówię, z tego względu, że drożdże po prostu będą po sobie sprzątać. W czasie całego, całego procesu wytwarzane są takie związki na przykład jak diacetyl, o którym należy wspomnieć na przykład, że pokaże się w pi- jest znany może tak, znany może Wam być na przykład z piw czeskich, lagerów, pilsów, ten taki maślany aromat, aromat krówek, taki słodkiego, nie wiem, nazwijmy to mleka, takiego skondensowanego, taki maślany, może po prostu śmietankowy taki aromat tam się objawić. No i generalnie w tych czeskich pilsach on jest raczej pożądany, tak przynajmniej według stylu się mówi. W innych typu piwach, ale'ach pszenicznych czy I P ach już w ogóle totalnie nie jest. No i właśnie drożdże, im dłużej przebywają w tym piwie, oczywiście w optymalnym okresie, żeby nie przesadzić, bo się autoliza może pojawić, to wtedy one po prostu sprzątają to wszystko. Można powiedzieć, że zbierają to na końcu, ponieważ jakby w momencie, w którym podniesiecie na koniec temperaturę piwa, drożdże po prostu będą usuwać wraz z dwutlenkiem węgla, z gazami wszystkie niepotrzebne składniki typu właśnie diacetyl czy aldehyd octowy. No i właśnie należy powiedzieć, że potem diacetyl jest zamieniany przez drożdże na bezzapachowe i bezsmakowe związki, które zostaną w tym piwie, ale one po prostu nie będą dla Was wyczuwalne już w tym momencie. Diacetyl może również powstawać z tego powodu, że nie wiem, jest słaba kondycja drożdży, jest zbyt długi okres właśnie fermentacji, tego leżakowania, zostały popełnione błędy w końcowym tym procesie polegającym na zakłóceniu, zestresowaniu drożdży, czy po prostu dostało się zakażenie, również poprzez to częste jakby zaglądanie do wiadra. No i jeszcze również tutaj należy dodać, że przejdę od razu ponownie płynnie do tego tematu jakby aldehydu octowego, ponieważ on również powstaje w momencie, kiedy zbyt krótko drożdże pracują w piwie, zbyt krótko są trzymane razem z piwem. On jest nazywany tak zwany raz, że pachnie jak emulsja, jak farba, taka można powiedzieć, albo jak aromat zielonego jabłka, ale również jest nazywany, co powinno być znaczące i może przyjdzie Wam łatwiej do zapamiętania, jest nazywany aromatem młodego piwa. Z tego względu, że właśnie powstaje w, w piwach niedofermentowanych, w których nie skończyła się fermentacja, które zbyt szybko zostało rozdzielone od drożdży, można powiedzieć, piwo.
No i w tym momencie ten aldehyd octowy po prostu zostaje. Im dłużej on tam jest, znaczy im dłużej drożdże zostają w piwie tutaj i pracują, ten aldehyd octowy po prostu również jest zamieniany przez te drożdże, które by w tym finalnym etapie po zakończeniu fermentacji jakby sprzątają ten cały syf po sobie. Tam, wiecie, porządkują, takie jak macie remont w pokoju, na początku robicie podłogi, znaczy elektrykę, ściany, podłogi, wszystko, a potem na końcu sprzątacie. Tak samo drożdże sprzątają to wszystko i one zamieniają ten aldehyd octowy na etanol, moi drodzy. E, Istotna sprawa też jest taka, że potem należy unikać tego utleniania, e, też przy rozlewie na przykład, albo tego potem braku zaglądania, ponieważ mm, po przerobieniu go na etanol, e, etanol ma to do siebie, że potem po kontakcie z powietrzem, z tlenem, zamienia się ponownie na aldehyd octowy. E, taki, tak po prostu to wygląda, także należy na to uważać. Mm, ale jest to jak najbardziej wszystko do panowania i jest to w Waszych rękach, moi drodzy. A finalnie, odnośnie tego bulkania, czy nie bulka, nie bulka, jak sprawdzić, czy piwo skończyło fermentację? E, słuchajcie, to jest, można powiedzieć, że najpewniejszy, najprostszy sposób. Po prostu e, pobrać próbkę e, piwa do balingomierza, oczywiście za tego pomocą kranika, o którym Wam mówiłem, bo to się wydaje najpewniejsze, żeby nie otwierać całej pokrywy, żeby nie uleciał dwutlenek węgla, e, żeby nie zestresować drożdży, po prostu, żeby też nie utleniło się to wszystko. Pobieracie za pomocą kranika, badacie i badacie na przykład w niedzielę i to potem następny pomiar robicie dopiero w środę. E, jakby można powiedzieć, że te co trzy dni to jest taki bezpieczny okres, który można się by posługiwać tutaj. No i po tych trzech dniach, jeżeli e, nie ma już jakby spadku cukrów, jakby poziom finalny ekstraktu e, końcowego nie zmienia się, to znaczy, że po prostu drożdże zakończyły pracę, obecnie są na etapie sprzątania i w tym momencie możecie też powiedzieć, że czekacie kolejne trzy dni i zlewacie piwo. Przenosicie na przykład w cieplejsze miejsce i wtedy na przykład właśnie one wszystko kończą, sprzątają, wyrzucają z siebie to wszystko i potem trzy dni później zlewacie to piwo. O czym również należy wspomnieć w tym momencie, że po przeniesieniu do cieplejszego pomieszczenia, oprócz tego, że może Wam się wydawać, że znaczy może po prostu ruszyć fermentacja to raz, ale po drugie wraz ze wzrostem temperatury będzie się rozkładało więcej dwutlenku węgla w piwie, co będzie powodowało to, że po prostu on będzie uchodził z tego piwa, czyli rurka będzie bulkać. Ale to nie znaczy, że piwo fermentuje, tylko po prostu dwutlenek węgla rozkłada się w piwie. No i potem, jeżeli by się okazało po tych trzech dniach, że jeszcze B L G spada, że jeszcze ciągnie w dół, zostawiacie. Następne trzy dni później mm, robicie kolejny pomiar. Jeżeli w tym momencie nie spada, to zostawiacie i za kolejne trzy dni e, zlewacie to piwo. No jakby można powiedzieć, że takie co trzy dni to jest bezpieczny okres, żeby faktycznie dać piwu moment na to, e, drożdżom, przepraszam, żeby pozamiatały, żeby sprawdzić, czy coś się dzieje, czy też nie. E, to jest, wydaje się, że najlepsza sprawa. No i wydaje mi się, że Finalnie to jest jakby taki najbezpieczniejszy moment, żeby po prostu zakończyć e, wtedy cały proces jakby fermentacji, można zlewać. Oczywiście w tym momencie również e, trzeba unikać po prostu mm, tutaj utleniania, żeby nie pozwolić na to, e, żeby jak najmniej dostało się tego tlenu w czasie rozlewu, ponieważ po prostu no, zepsuje Wam to piwo. Będzie się szybciej starzyć, będzie miało, zmieni barwę. Też po prostu utleni się, zmieni barwę, będzie takie ciemniejsze, brunatniejsze, będzie miało takie, można powiedzieć, takie mydlane, ciężkie, ściągające posmaki, no a także miodowe potem, a także po prostu szybciej, no Wam się zestarzeje, niestety. No słuchajcie, myślę, że to byłoby to na tyle. Zapomniałem teraz jeszcze dodać, miałem taki jeden punkt na końcu, że jeżeli nie bulka i zastanawiacie się na początku, że zadaliście drożdże, nic się nie dzieje, też tak może być po prostu, że raz, jeżeli mogły drożdże nie ruszyć, ale to wtedy po prostu faktycznie nie widzicie, że temperatura się nie zmienia, że piany nie ma, no to wtedy trzeba mieć na podorędziu po prostu dodatkową paczkę drożdży, no i dodać na nowo, jakby rozrobić starter drożdżowy, dodać na nowo, żeby to ruszyło. Jednak czasem też uważajcie, żeby faktycznie pokrywa była szczelna, żeby nie mieć tą stuprocentową pewność, że gdzieś tam bokiem po prostu ten dwutlenek węgla nie ulatuje, bo tak to się może wydarzyć. No i dobra, myślę, że to w pewien sposób może Wam nieco wytłumaczyć cały proces fermentacji, tego jak to wygląda, pracy drożdży. To było głównie właśnie to tak czy siak proces, na przykład jeżeli chodzi o pracę drożdży górnej fermentacji czy dolnej fermentacji, jeszcze jest złożony. E, także można powiedzieć, że e, tutaj to jest jeszcze też temat do rozwinięcia, jeżeli chodzi o górną fermentację i dolną fermentację, ponieważ e, te górnej fermentacji po prostu można powiedzieć, że dla nich sterydami, takimi istotnymi narkotykami są, jest po prostu wyższa temperatura i dzięki temu pracują szybciej, a że, niż, a że drożdże dolnej fermentacji po prostu jadą bez tego sterydu, jakim jest wyższa, wyższa temperatura, po prostu potrzebują tego więcej czasu na wykonanie zadania. Także to jest taka prosta ludzka sprawa, jeżeli przełoży się to właśnie na takie czynniki sterydów i niesterydów, to wtedy widać faktycznie efektywność, nazwijmy, tych drożdży. Ale to może w in, innym razem, w innym materiale, przy innej okazji. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się przydał, podobał i z niego skorzystacie. Jeżeli chcecie oczywiście jakieś tu macie pytania do tej kwestii, czy coś byście chcieli uzupełnić, się dowiedzieć więcej, albo macie swoje uwagi, dawajcie znać, moi drodzy, i trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!